Witajcie wszyscy w kolejnym filmie z cyklu Radiotelefony, testy i pomiary. W dzisiejszym odcinku będę mierzył, testował, badał te dwa radiotelefony. Wyglądają one identycznie i praktycznie pewnie są to bardzo podobne konstrukcje. Nie zaglądam do środka tych urządzeń. Są to radiotelefony firmy baofeng, jak widać, typu U V osiemdziesiąt dwa. Jedyna różnica między nimi jest to czas produkcji. Jeden oznaczony jest literkami H T, drugi H T Q. Wydawałoby się więc, że wersja nowsza będzie lepsza, ale czy tak jest naprawdę? Sprawdzimy, się okaże na testach. Jak zwykle w głównej mierze zajmuję się testami i pomiarami części odbiorczej i nadawczej. Funkcjonalność, wszystkie inne rzeczy, o tym bardzo mało wspominam. Tutaj oczywiście jak włączymy te urządzenia, wejdziemy w menu, to zobaczycie, że praktycznie to daleko poszedłem. Menu są całkowicie identyczne. Wyglądają dokładnie tak samo jak w znanym nam Baofengu V pięć R. Także są to konstrukcje pewnie dosyć bliźniacze, więc spodziewać się należy podobnych rezultatów. Co ciekawe, te radia mają dwa guziki P T T, które służą do załączania osobno górnego i dolnego V F O, tudzież pamięci A B. Także no, taka wygoda, że nie trzeba czasami zmieniać V F O czy kanału, można mieć dwie ustawione, raz nadawać na jednej, raz na drugiej. Konstrukcje są z roku dwa tysiące dziewiętnastego i dwudziestego drugiego akurat tych egzemplarzy, także już troszeczkę mają. Co ciekawe, zostały one tutaj, e, zakupione w polskiej dystrybucji. I tu taka ciekawostka dla osób lubiących teorie różne. Od wielu lat krąży informacja, krążą memy, inne rzeczy, że chcesz wspierać polski przemysł, kupuj towary, których kod kreskowy, e, zaczyna się cyframi, czyli liczbą pięćset dziewięćdziesiąt. Oczywiście jest to nieprawda. Ta cyfra oczywiście oznacza, ta liczba oznacza co innego. I tu jest taki piękny przykład. Też jest pięćset dziewięćdziesiąt, a z Polską, oprócz tego, że tutaj zostało to sprzedane, nie ma to nic wspólnego. Jest to produkt całkowicie chiński, jak i bardzo dużo innych, których kod kreskowy zaczyna się, kod E A N tak naprawdę nie kreskowy, zaczyna się liczbą pięćset dziewięćdziesiąt. Także to taka mała dygresja. Obydwa urządzenia są z polskiej dystrybucji, u nas zakupione.
I zaraz zaczniemy tutaj testy. Zerknijmy do środka, który jest który, bo nie wiadomo. Ten jest H T Q, jak widać. I dla wygody, żeby później było widać i żebym tego nie mylił, oznaczę go sobie tak chwilowo literką Q, także będziecie wiedzieli, który jest który. I tutaj mamy wersję H T bez tej literki. Także ja szykuję stanowisko i zaczynam od pomiaru odbiornika. Zobaczymy, jak się nam tutaj to zachowa. Jak widzicie, radio jest podłączone. Pierwszy pomiar pasma amatorskie. Ustawiony jest tryb narrow, czyli wąski, na którym ja zawsze robię pomiary. Może to się niektórym podoba, niektórym nie, no ale taki tryb obowiązuje w komunikacji. I no, przejdźmy do sprawdzenia czułości, jaką nam to urządzenie pokaże. zero przecinek dwadzieścia trzy mikrowolta przy dwunastodecybelowym sinadzie standardowo. A czyli ogólnie można powiedzieć, że dobrze. Częstotliwość teraz czterysta trzydzieści pięć, tryb narrow jest. I ruszamy z tym samym pomiarem. Również zero przecinek dwadzieścia trzy mikrowolta. Teraz zróbmy pomiar na skrajach pasma. Mamy sto trzydzieści siedem megaherców, zero przecinek dwadzieścia trzy. Zróbmy powiedzmy sto pięćdziesiąt pięć. Praktycznie bez zmian. Tak jakby to radio nie miało żadnych filtrów. sto siedemdziesiąt trzy. No tu troszeczkę słabiej. I na U H F czterysta mega.
zero dwadzieścia sześć, czterysta pięćdziesiąt, zero dwadzieścia trzy, troszeczkę lepiej, i czterysta siedemdziesiąt. No tu jak widać w tych pasmach czułość jest mniej więcej jednakowa, różnice są praktycznie niezauważalne. To teraz przejdziemy do pomiaru mocy tego urządzenia. Przepięte na pomiar mocy. Najpierw w paśmie amatorskim sto czterdzieści pięć mega. Duża moc. Częstotliwość ładnie widać jest tam, gdzie trzeba. trzy przecinek osiem wata. No to do tych pięciu watów dużo brakuje. I czterysta trzydzieści pięć. Częstotliwość pięknie. I trzy i pół wata. No czyli tutaj, czyli tutaj ta moc no nie jest. Teraz sprawdźmy na małej. czterysta trzydzieści pięć, jeden, szesnaście, sto czterdzieści pięć, dwa waty. No to tu pięciu watów z tego urządzenia nie mamy. Wejdźmy z powrotem w moc dużą i te same krańce sto trzydzieści siedem, tu troszeczkę więcej, prawie cztery waty. Ale ciekaw jestem, co z tego radia wychodzi, bo trochę głupiał pomiar częstotliwości. No, zobaczymy na analizatorze. Około czterech watów, sto pięćdziesiąt pięć, trzy i pół, sto siedemdziesiąt trzy, trzy i cztery, czterysta mega, trzy i jeden, czterysta pięćdziesiąt, trzy i pół, czterysta siedemdziesiąt, trzy i dwa, czyli te moce no nie są jakieś tutaj zbyt rewelacyjne. Zróbmy z ciekawości tak na szybko analizerem tym, który tutaj mamy. No, minus trzydzieści kilka decybeli, trochę mało. sto czterdzieści pięć. Druga, trzecia i czwarta harmoniczna bardzo silne. Dodatkowe pomiary jak zwykle zrobimy na analizatorze widma. Teraz jeszcze test, który zawsze przeprowadzam, czyli sprawdzamy, jak na antenie, nazwijmy to zewnętrznej, odbiera beacon. No, nie jest najgorzej. Dla porównania, jak zwykle, Anytone. A można uznać, że większych problemów nie ma. Pamiętacie, niektóre radia w ogóle, w ogóle tego nie odbierają. Na pewno jest gorzej niż na Anytone, ale coś jest. A mamy takie urządzenia, które w ogóle tego nie odbierały. Także przepinam urządzenie i za chwileczkę pomiary wersji Q. Radio w wersji Q podpięte i zaczynamy pomiary czułości. zero dwadzieścia jeden. Tam, jak pamiętam, było zero dwadzieścia trzy. czterysta trzydzieści pięć mega. zero dwadzieścia dwa. Tam też chyba było zero dwadzieścia trzy. No to są granice, można powiedzieć, błędu, więc nie jest to jakaś różnica znacząca. Idziemy na początek pasma.
zero dwadzieścia jeden, czyli pokrywa się, że w całym paśmie, że w całym paśmie będzie tak samo pewnie. zero dwadzieścia jeden, czyli no chyba ciutkę, ciutkę czułość jest tu lepsza. I zero dwadzieścia jeden, czterysta mega, zero dwadzieścia sześć, czterysta pięćdziesiąt, zero dwadzieścia sześć, czterysta siedemdziesiąt, zero dwadzieścia pięć, czyli prawie można powiedzieć to samo co w tamtym egzemplarzu. Wydaje się niewielka poprawa czułości na paśmie V H F, ale trzeba by mieć więcej egzemplarzy, żeby je pomierzyć i zobaczyć, czy nie są to jakieś różnice akurat tylko i wyłącznie pomiędzy egzemplarzami, a nie modelem tutaj. Teraz oczywiście przechodzę do pomiaru mocy. Podpięty układ do pomiaru mocy, sto czterdzieści pięć megaherców, duża moc. No, częstotliwość ładnie stoi. No, tu już mamy prawie pięć watów, także te radio widać chodzi lepiej niż poprzedni, który miał raptem trzy i pół mniej więcej wata, czterysta trzydzieści pięć mega. No i tu mamy praktycznie to samo co w tamtym, czyli tak jakby w tych urządzeniach był poprawiony, było poprawione ta część V H F. Dobrze, sprawdźmy małą moc. dwa czterdzieści cztery, no tam było troszeczkę mniej, jak pamiętam, i sto czterdzieści pięć mega. trzy sześćdziesiąt dwa, tam było około jednego wata, czyli tutaj na małej mocy jest tyle, co tam na dużej. No, takie te przełożenia u tych producentów są troszkę dziwne. Wróćmy na dużą moc i po kolei sto trzydzieści siedem, cztery dwanaście, sto pięćdziesiąt pięć, cztery i pół, sto siedemdziesiąt trzy, też około cztery i pół, czterysta mega, cztery i trzy, czyli więcej niż w paśmie amatorskim. czterysta trzydzieści, zobaczmy tak z ciekawości, czego w tamtym nie badałem. trzysta sześćdziesiąt siedem, czyli tutaj im wyżej, tym już ta moc coraz mniejsza. trzysta osiemdziesiąt, tu znowu rośnie. czterysta trzydzieści. No coś, te radio jest ewidentnie dziwnie zrobione, jeśli chodzi o pasmo amatorskie w części U H F, bo tam oddaje najmniej mocy, więc to jest taka ciekawostka. Zobaczmy tak na szybko. Harmoniczne na stu czterdziestu pięciu mega przy dużej mocy. No, sami widzicie, poprawa jest kolosalna tutaj. W ogóle nie ma co porównywać. Jeszcze zobaczmy na sto trzydzieści siedem, tak jak w tamtym radiu. No pięknie, pięknie. Zaraz zobaczymy to jeszcze anali- na analizatorze widma. Teraz jeszcze oczywiście szybciutki test odbioru beacona. No ale już po tych wstępnych pomiarach można uznać, że radio no, zostało poprawione pod kątem takim, żeby się nadawało do ewentualnego uzyskania zatwierdzenia i nie siania harmonicznymi i w innych miejscach. Także jest część nadawcza poprawiona na pewno. To różnicę widać. A teraz sto czterdzieści cztery, czterysta piętnaście. Uuu. Hmm. Czyli tak na słuch wychodzi, że odporność jest tutaj gorsza niż w tym drugim egzemplarzu. Zaraz zobaczmy jeszcze z powrotem na chwilę ten drugi podłączymy.
Tu mamy śladowo. Zobaczmy w tym drugim egzemplarzu. No, a tu mamy ładniej. Czyli tak na szybko widzicie już, że ten wykazuje przyrządowo większą czułość, ten mniejszą i to tak jakby automatycznie przekłada się na odporność. Bo czułość większa tak, ale w tym momencie gorsze parametry odpornościowe. Więc coś za coś, czyli tu mamy większą czułość, ale nie odbieramy sygnału z anteny, a tu mamy gorszą czułość, ale sygnał odbieramy bardzo ładnie. I wszystko zależy od warunków, gdzie będziemy pracowali tymi urządzeniami. Tam, gdzie jest totalna cisza radiowa, czułość się przyda. W środowiskach miejskich, innych, te z lepszą czułością będzie gorzej chodziło. Teraz poprzepinamy te radia do analizatora widma. Mamy podpięty analizator widma. No i zobaczmy na częstotliwości sto czterdzieści pięć mega, co z tego radia H T, czyli jeśli chodzi o nadajnik według wcześniejszych pomiarów gorszego, wychodzi. No i jak widzicie, druga, trzecia, czwarta harmoniczna mniej więcej na tym samym poziomie, to jest około zero decibelów. Tu jeszcze pomiędzy pierwszą a drugą harmoniczną widać taką górkę, czyli coś z tego radia dziwnego wychodzi. No czyli ogólnie te radio nie spełnia wymagań nadawczych, jakie są dla urządzeń tego typu. I czterysta trzydzieści pięć mega. No i tutaj, poza troszeczkę zwiększonym szumem, druga harmoniczna jest na w miarę sensownym poziomie. Zobaczmy jeszcze sto trzydzieści siedem mega, co tam też nam tak dziwnie wariowało. A jest bardzo podobnie. Tu się niewiele to różni. Z ciekawości sto czterdzieści pięć mega i moc, e, moc mała. Nie, nie wskoczyła mała moc. O, teraz jest mała. No, jak widzicie, druga się zmniejszyła, trzecia się chyba zwiększyła, czwarta jest. No, czyli ogólnie, mimo że ta moc jest troszeczkę mniejsza, harmoniczne i ten garbik dalej są w takiej samej praktycznie postaci. No więc te radio do pracy w paśmie V H F, no jak większość Chińczyków w paśmie V H F się nie nadaje. Sprawdźmy teraz wersję Q na szybciutko.
Zmieniam to już przy kamerze. sto czterdzieści pięć jest szeroki, przepraszam, duża moc. Uwaga. A, no zobaczcie, no tutaj to tak jak tamten pokazywał. No to wzorcowe radio, jeśli chodzi o pasmo V H F. No i dokładnie to samo, co w tamtym na paśmie U H F, ale to jest do przeżycia. Zobaczmy jeszcze sto trzydzieści siedem. No tu jest troszkę gorzej. A nie, już się wróciło, bo było przeładowanie. Także jest ok. I zobaczmy sto czterdzieści pięć, moc małą. Tu może być gorzej, ale nie. Jest gorzej, ale, ale zadowalająco. No cóż, przejrzeliśmy na szybko parametry obydwu tych urządzeń. Jeżeli chodzi o funkcjonalność, no to to zwykły baofeng, te same funkcje, te same rzeczy, więc się nie ma czego tutaj doszukiwać. Według mnie troszeczkę lepsze audio jest tutaj w tych głośniczkach. No radia są większe niż U V pięć. Natomiast reasumując, no to do śmieci to całkiem dobre radio, mimo że odporność na silne sygnały jest gorsze, co jest okupione, <laughs> odkupione, jakby to nazwać, ciuteńkę lepszą czułością. Jednak w praktyce myślę, że w większości tutaj warunków to te radia będą chodziły tak samo, bo tutaj ta ciutkę gorsza czułość, tutaj ciutkę gorsza odporność. No, nie powinniśmy zauważyć specjalnie różnic. No jednak, jednak odbiorczo troszeczkę jest, więc pewnie i ten tor się też zmienił. Natomiast no nadawczo U V osiemdziesiąt dwa H T Q, no to rzeczywiście T Q oznacza no quality, <laughs> jeżeli chodzi o nadawanie, no bo tutaj to naprawdę sygnał jest piękny z tego urządzenia na takim poziomie harmoniczne, że no pozazdrościć, żeby wszystkie inne urządzenia miały, zarówno amatorskie, chińskie, jak i profesjonalne, bo z tym to różnie bywa, nie zawsze jest tak pięknie. Także spokojnie takie radio H T Q można sobie używać w paśmie dwumetrowym i nie spowodujemy zakłóceń, nie będziemy nikomu przeszkadzać. To radio nadaje w trzech miejscach poza pasmem częstotliwość mocą jednego miliwata mniej więcej, bo to było zero decybelów. No więc sto czterdzieści pięć mega to jest czterysta trzydzieści pięć mega, więc pewnie czasami moglibyśmy kogoś na czterysta trzydzieści pięć mega usłyszeć z bardzo szeroką dewiacją, kiedy nadaje z tego H T.
Mam nadzieję, że parę tutaj ciekawych wniosków z tego wyszło. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania kanału. Jeżeli macie jakieś pytania, jeżeli możecie przekazać jakieś radia na testy, oczywiście zwrotnie, <laughs> nie przekazać bezzwrotnie, tylko podesłać na chwilę do testów, tak jak właśnie te radia tutaj przysłane przez kolegę, to zapraszam do kontaktu poprzez Messengera, poprzez profil na Facebooku lub poprzez drogę mailową. Dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnych filmów.